Cześć wszystkim. 17 sierpnia 2025 roku. Jak widzicie, moje falowniki rozebrane, obudowy przednie leżą tu na stole. Dzisiejszego dnia stwierdziłem, że należy przeczyścić sprzęt i przygotować do dalszej pracy na kolejne miesiące czerpania energii ze słońca. I chciałem się Was zapytać tym filmem, czy Wy również pamiętacie o tym, żeby serwisować Wasze sprzęty. Jak widzicie, ja już jestem po czyszczeniu, falowniki przedmuchane z kurzu. Muszę jeszcze tylko przeczyścić szmatką tu miejsca, gdzie znajdują się filtry. Filtry mam już tu na stole przedmuchane. Teraz pozostaje mi wszystko poskładać w całość i uruchamiam instalację. I dalej czerpiemy energię ze słońca, bo jak widzicie, magazyny nabite do 100%, a czwarty magazyn wyłączyłem dla bezpieczeństwa, ponieważ nie ma on takiego, jak widzicie tu, wyłącznika nadprądowego. Także nie zapominajcie o czyszczeniu waszych falowników. To tyle w tym filmie. Pozdrawiam i cześć!